Ogłaszam, że jesteście mężem i żoną. Amen. Amen.
Już są! Szczenięta już są!
Wytwórnia Walt Disney Pictures przedstawia nową wersję filmu 101 Dalmatyńczyków.
Jesteś ojcem Pongo!
Były cudowne.
Tego nazwiemy szczęściarz.
Wręcz rozkoszne.
Tego czubek.
I miały swój własny styl.
Sikacz.
A to zawsze zachwycało Cruellę.
Ja żyję dla futer. Ja wielbię futra. Pakuj natychmiast, biorę wszystkie.
Ale one nie są na sprzedaż.
Walka.
Poczekajcie, będziecie żałować. <laughs> O, mój Boże!
Chwileczkę, proszę pani, my tu służbowo!
Rozpoczęła się walka.
Uciekają, trzymaj się!
Wytwórnia Walt Disney Pictures przedstawia
Wynocha z mojego wozu!
101 sposobów wprowadzenia świątecznego nastroju. Glenn Close.
Dobry wieczór, panie. Nogi wysoko.
101 Dalmatyńczyków.
Bernard i Bianka, najmniejsi bohaterowie Disneya, wyruszają w swoją największą podróż.
Trzymajcie się!
Bernard i Bianka w krainie kangurów. To pełna emocji opowieść o niezwykłej przyjaźni chłopca i wspaniałego ptaka, którym zagraża bardzo zły kłusownik.
Nie!
Bernard i Bianka wraz ze swoim nowym przyjacielem wężem rozpoczynają wyścig z czasem, aby uratować chłopca i orlicę.
Bianka!
Przeżyj razem z nimi tę wspaniałą przygodę. Obejrzyj opowieść o prawdziwej przyjaźni. Kolejny wielki przebój Walta Disneya Bernard i Bianka w krainie kangurów. Do domowej wideoteki.
Pamiętaj, Quasimodo, to tu jest twoje miejsce.
Klasyka na ekranie. Nowy, już 34. pełnometrażowy film Disneya Dzwonnik z Notre Dame.
Walt Disney miał niezwykły dar przekształcania znanych opowieści w cudowne filmy i ożywiania ulubionych bohaterów. Dzięki temu zobaczyliśmy Kopciuszka i Pinokia. Disney sfilmował też opowieść, która zajmowała w jego sercu szczególne miejsce. Teraz możesz do swojej kolekcji dołączyć ten wspaniały animowany film Disneya. Przygody Kubusia Puchatka. Baw się razem z Krzysiem i jego najlepszym przyjacielem Puchatkiem, hasając wesoło po 100-milowym lesie. To ich pierwszy i jedyny film pełnometrażowy. Ten film jest równie uroczy jak książka. Przygody Kubusia Puchatka w twojej domowej wideotece.